Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marianna Bocian. Piękno starości. Piękno starej kobiety nie jest urodą Wenery. Przez głębokie zmarszczki przenika błękitny blask ciepła. Jakbyś znalazł się obok jabłoni jesienią i posłyszał głos: podaj mi jabłko, bo zaschło mi w ustach. Taki czuję wiatr wynoszący ostatnie iskry. Ech, taka sama jesień, jakie wszystkie były. Uroda starej kobiety to ciężar i powaga słowa. Gdy czas staje się owocem, który przerośnie każdego. Cieszy ją drobny szczegół dnia. Patrzę w najstarsze oczy świata. Czytam siebie i resztę. Jej twarz, rzetelny atlas ziemi, do której wędruje. Jej łza to port i ocean, spokojny w czas cichnącej burzy. Nad czołem unoszą się troski, okiem dnia jeszcze jak apostoł spojrzy, czy rzeczy mają swoje miejsca. Jej starcza ręka kładzie się na życiu, odciskając ślady płodnego piękna. Czarne linie kryształu i tylko oko błękitne i skarga.
Nie mam siły. Jutro zrobię porządek w ogrodzie. Uroda starej kobiety to uroczysta cisza, zasłuchana w ostatni ruch skrzydeł motyla, stygnącego w zimowy sen. Czytał Bogdan Dmowski.